Cześć, witajcie, jestem Ignaski w nowym kanale. W tym odcinku jesteśmy znowu w Fish It. Jak widzicie, sobie zrobiłem to zadanie złowić sto pięćdziesiąt ryb i mam już cztery tysiące kasy. I teraz tak, najlepsze co mi wypadło to jest to legenda, Komar chyba. Sprzedamy to dzisiaj. Wykosiliśmy tutaj i to się to się sprzedaje tu. No dobra, to ja popłynę sobie na... To mogę kupić kajak, ale nie, na razie nie. Popłynę sobie na Kochana Island i może sobie dzisiaj kupimy się z shopu. Na przykład Extra Lucka albo Small Luck może na razie. No dobra, Small Luck kupimy. Jest tutaj plus trzydzieści procent. I ja to nagrywam przed update'em tu długo. Jesteśmy, idziemy to sprzedać siedemnaście tysięcy. I mamy od razu dwadzieścia jeden tysięcy. Jest więc co to jest? Lava Butterfly, Magro Kopiado, można zrobić. Był Fishing Rod, a jest not Lucky Rod. A łódka ile kosztowała? Dobra, kupuję. I spróbujemy. Od razu szybciej. I kupujemy jeszcze łódkę. piętnaście, a ja mam trzynaście, no to nie, poczekam na razie. Trochę połowimy, ale w wulkanie. I zrobimy to zadanie. Tutaj możemy sobie połowić. No dobra, to ja to zrobię poza odcinkiem, to za dużo czasu zajmuje. No to sobie popłyniemy teraz y, na nową wyspę odkryjemy, no. Tylko to sprzedam wszystko. I gdzie możemy popłynąć? Lost Island. Dobra, jesteśmy, tak, to jest to. Taka mała wysepka. Łowię sobie jedną rzecz. O, indeks nowy. Y, to mi wygląda na Ancient y, y, Jungle. Płyniemy tam. Mnie bardzo kusi ten lak. Extra luck. No dobra, kupię. Niech będzie. Mamy plus sto dziesięć procent laka i mam nadzieję, że mi będą lepsze się wylatywać. Dobra, spróbujemy. Jakaś duża ryba idzie. Gdzie to jest w ogóle? Ja chciałem to odblokować. Tutaj było kochana Volcano, a nie tutaj. No trudno już. Znowu dusza i ten lag działa. No ten lag działa strasznie. Ej, dobrze, tu jest kochana. Musimy teraz popłynąć na Esoteric Depths. No, ładna wysepka. I spróbujemy. No tutaj jest słabo. Go down. Reszta. Dobra. Idziemy na dół. O wow. I tu mogę łowić. Mogę trzeba wrócić na górę i popłynąć tam. I idziemy w tą stronę. I mamy nową wyspę. I teraz tak. Tu jest są, są kreto. A się dużego chyba albo nie, nie. No dobra, a to ja sobie połowię i zrobię tego questy poza odcinkiem. Jeśli film wam się podoba, daj w górę suba i pa pa.